Wiesz, że mam lepkie palce i mikrofon w ręku. Własny styl reprezentuj, posłuchaj tego dźwięku. To jest Luta, Toruń, ziom, ej. Jeśli musisz iść pod prąd, bo kiedy robisz coś, to rób to dobrze. Nie czas na głupoty, ziom, czas mądrzeć. Masz potrzeby, realizuj cele. Brak ci wiary? Pozostaniesz zerem, ziom. Rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz wierzyć, wiesz, jeśli nie masz wiary, to zostaniesz zerem. Słuchaj mnie, rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz walczyć, wiesz, jeśli nie masz ikry, pozostaniesz zerem. Synu, weź się do roboty, nic za darmo nie ma. Reprezentuj siebie, swój typ, ogarniaj temat. Choć będziesz straszył frajerów jak egzema. Pamiętaj to, co mówią, to jest ściema, elo siema. Realnym ludziom mówię teraz, trzymajcie kurs, a będzie relaks. Nie ma co się spierać, Babilonie żyć się nie dają. Wszystkie łapy w górę, moi ludzie! A więc rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz wierzyć, wiesz, jeśli nie masz wiary, pozostaniesz zerem. Słuchaj mnie, rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz walczyć, wiesz. Powiedzcie mi wow, yeah, wow, yeah, wow, jaka yo yo, jaka jaka yo yo. Ostatni raz wszyscy łapy w górę! A więc rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz wierzyć, wiesz, jeśli nie masz wiary, pozostaniesz zerem. Słuchaj mnie, rób co musisz, tak to innym robisz, bo szacunek to zasada numer jeden. O tak, żeby przeżyć musisz walczyć, wiesz, jeśli nie masz ikry, pozostaniesz zerem. Dziękuję bardzo! Okej. Teraz.